Cześć, ja jestem Marika z RRmoto, a w tym filmie pokażę Wam buty motocyklowe od SIDI Denver. SIDI Denver ukazują się w dwóch kolorach i w dwóch różnych wersjach. Pierwsza z nich brązowa i mamy również drugą wersję klasycznie czarną. Ale różnią się one od siebie również czymś więcej, bo mamy zwykłe SIDI i y, SIDI Denver W R. I W R to nic innego jak Water Resistant, czyli te są wodoodporne, mamy w środku membranę i będą one się różnić od tych zwykłych SIDI, na przykład tym, że mamy kołnierz jeszcze dodatkowo z boku, aby woda nie wlewała się do środka. No i mamy membranę w całym bucie, ale wizualnie na pierwszy rzut oka nie różnią się one od siebie niczym. Jeżeli chodzi o SIDI Denver, zostały one wykonane w całości ze skóry licowej. Swój wygląd, ich wygląd jest bardzo klasyczny, wręcz taki surowy, ciężki styl. Mamy dosyć masywną podeszwę, która jest antypoślizgowa, olejoodporna, jest tutaj dość porządnie wykonana. Wygląda jak podeszwa w glanach, klasyczna. Mamy na przykład tutaj też dodatkową nakładkę na dźwignię zmiany biegów i w tym miejscu mamy po prostu podwójną warstwę tej skóry licowej, aby tak szybko nasz but się nie zniszczył. Ochronę w tym modelu zapewnią nam wzmocnienia i mamy je na palcach, na pięcie. Oczywiście podeszwa cała też jest wzmocniona. No i mamy też tutaj protektor na kostkę. W tym modelu jest ona podwójna, czyli mamy tutaj podwójny protektor, podwójną warstwę wewnątrz i zewnątrz, która ochroni naszą kostkę w razie jakiegoś impaktu. Za bezpieczeństwo, ale już pasywne, odpowiada odblask. Mamy taki mały odblask z tyłu, wzmocni to naszą widoczność po zmroku. Aby buta założyć, ułatwi nam to przede wszystkim pasek z tyłu, aby go naciągnąć. I dalej mamy sznurowadła. I jeżeli chodzi o sznurówki, naj-, najbardziej klasyczny sposób zawiązywania, ale nie najszybszy. I producent o tym pomyślał. Z drugiej strony pod rzepem mamy zamek, więc będziecie mogli raz dobrze zasznurować buta, a potem po prostu posługiwać się zamkiem, aby szybko buta założyć i zdjąć. We wnętrzu SIDI Denver znajdziemy wkładkę, która jest antywibracyjna, a więc będzie nam w tym bucie wygodnie.
Wnętrze mamy wykończone miękkim materiałem dookoła, aby nic nas tutaj nie drażniło, aby but wygodnie leżał na stopie. I jeżeli chodzi o ten model butów, to zapraszam Was do RRmoto, jeżeli chcecie przymierzyć, zobaczyć, czy jest wygodnie i czy wolicie wersję klasyczną, czy wodoodporną i którą wersję kolorystyczną wybieracie. Wpadajcie do RRmoto, link do Sidi Denver zostawiam Wam w opisie, a jeśli macie jakieś pytania, to widzimy się w RRmoto.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.